Siadaj, Dawid, już. Zaczynamy w takim razie. Dzień dobry, witam serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu trzeciej ligi Chełmianka, Wólczanka, Wólka Pełkińska. Wynik znamy dwa do pięciu. Witam trenera gości Marka Rydkiewicza, witam trenera Chełmianki pana Artura Bożyka.
Dzień dobry.
Tradycyjnie rozpoczniemy od oceny meczu. Proszę bardzo, pan trener Rydkiewicz.
Wróciliśmy jakby do ustawienia cztery cztery dwa, ponieważ wcześniejsze wyniki sprawiały to, że, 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 że musiałem do tego wrócić ustawienia, ponieważ w tym ustawieniu gramy zdecydowanie lepiej. Cieszę się, że podjąłem taką decyzję. Drużyna zagrała dzisiaj bardzo dobre zawody, wykazaliśmy dużą dojrzałość, wykorzystaliśmy sytuacje bramkowe. Myślę, że zasłużenie wygraliśmy na bardzo trudnym terenie. Doceniam zespół Chełmianki, obawiałem się tego spotkania, ale bardzo się cieszę z tych trzech punktów. Pozwolą nam odetchnąć przed, jak to mówią, wiosną tej jesieni, ponieważ jeszcze dwie kolejki są dołożone, więc troszeczkę jeszcze czekają nas do, dwa trudne wyjazdy do Świdnika, więc to zwycięstwo do, do Świdnika i do, do Izolatora, więc to zwycięstwo nam było bardzo potrzebne.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan trener Artur Bożyk.
Zgadzam się z tą kwestią, która tutaj przed chwilą została poruszona, czyli dojrzałość. Rzeczywiście w tym elemencie e, dzisiaj przeciwnik nad nami e, górował. Dzisiaj zagraliśmy przez sześcioma, siedmioma młodzieżowcami w wyjściowym składzie. No i z, w związku z tym e, bardzo dużo dzisiaj zostało popełnionych e, błędów taktycznych, jak i technicznych. E, oprócz tego, e, oprócz tego, jeśli chodzi o działania destrukcyjne, były popełniane kardynalne błędy. Mam tu na myśli faulowanie przeciwników w strefie bezpośredniego zagrożenia i prowokowanie stałych fragmentów gry, dzięki którym przeciwnik otworzył sobie mecz, strzelając te pierwsze bramki. Potem skuteczność rzeczywiście u przeciwnika była wysoka, bo co akcja to kończyło się to bramką. No cóż, no, młodzież musi się uczyć i dzisiaj lekcja surowa została udzielona. Jeśli chodzi o, no, o nas, to w dzisiejszym meczu też były pozytywne rzeczy, bo nie przypominam sobie meczu, w którym na przykład Michał Walaszek, występujący dzisiaj na pozycji dziewięć, tak dużym, na tak dużym procencie utrzymywania się przy piłce y, funkcjonował. Pierwszy raz tak na, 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 na takim wysokim poziomie, jeśli chodzi o akurat o niego i, i, i bardzo mnie to cieszy, że, że jeszcze w tym roku udało się to z niego y, wydobyć. Y, a że y, kropkę nad i, y, jeśli chodzi o swój czysto indywidualny występ, postawił bardzo piękną bramką.
No to, to mnie ma, to mnie bardzo cieszy, choć ta radość jest, wiadomo, że w, bardzo nikła i tak dalej w, w kontekście tego, co się dzisiaj wydarzyło. No cóż, no, mecz wielkich błędów, no, to co wyprawiał dzisiaj, to, to błędy popełniane przez bramkarza, przez ludzi z obrony, czy też przez pomocników, no to nie pozwalają na tym poziomie liczyć na jakikolwiek sukces.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania Państwa. Ja może zadam pierwsze. Czy pan trener drużyny gości, ustalając taktykę na dzisiejszy mecz, wiedział dokładnie, że Chełmianka gra, zagra w tym meczu w mocno osłabionym składzie bez w zasadzie siedmiu zawodników z podstawowej jedenastki?
To wie pan co, no każdy trener chyba od poniedziałku, czyli tak jak ja myślał, <clears throat> teraz było mało czasu, ale jednak po, po, po porażce z Resovią od razu zacząłem przyglądać się Chełmiance. Każdy trener zdaje sobie, wiedziałem, że jest to zespół osłabiony. Może też powiem panu, że w ostatniej chwili podjąłem decyzję o wystawieniu drugiego napastnika Piotrka Boratyna po zobaczeniu składu Chełmianki.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania. To ja w takim razie jeszcze jedno zadam do e, trenerowi Bożykowi. W sobotę e, czeka nas równie trudny mecz z przeciwnikiem, który no, nie ma co ukrywać, też nam tutaj przynajmniej w Chełmie nie leży, z którym mamy dość słabe wyniki, bodajże jedno zwycięstwo w Chełmie do tej pory z Izolatorem. Jak będzie wyglądała kadra naszej drużyny właśnie na ten mecz? Czy coś, bo wiadomo, wróci Fiedeń Tarkowski, którzy pauzowali za kartki, a pozostali zawodnicy?
Znak zapytania nad, nad pozostałymi zawodnikami. Najprawdopodobniej nie będzie mógł uczestniczyć Marek Grzywna ani Mateusz Orszak. Zagadką pozostaje postać Mateusza Tywoniuka. I w zasadzie tak to wygląda, jeśli chodzi o rokowania.
Dziękuję. Będą jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dzięki jeszcze raz. Powodzenia. Dziękuję.